Żyjemy w czasach, w których nasze otoczenie przyrodnicze narażone jest na szereg zagrożeń, a my, ludzie, razem z nim. Stąd też potrzeba podejmowania działań zarówno w sferze świadomości, jak i działań konkretnych, które przyczyniać się będą do ograniczenia negatywnych skutków tego wszystkiego, co w powietrzu, wodzie, glebie jest szkodą dla przyrody, dla nas samych. Pamiętajmy, że działania te powinny być przede wszystkim nakierowane do młodzieży, bo to młodzież, kiedy utożsami się z ideą ochrony środowiska we wszystkich możliwych wymiarach w swoim wieku dojrzałym, będzie już tę, tę prawdę traktować jako swoją i z tym nauczy się żyć sama i żyć z innymi. Żyjemy w terenach, które słyną z pięknych widoków krajobrazowych. Sąsiedztwo Tatr, sąsiedztwo gór, kojarzone zawsze z czystym powietrzem, bywały zawsze dotąd argumentem czy motywacją do odwiedzenia naszego regionu, w tym również gminy Poronin. Dzieje się jednak tak, że również to, co dotychczas było krystalicznie czyste, jest już mniej czyste i tym zagrożeniom podlega również. Stąd też w samorządzie gminy Poronin podjęliśmy działania uświadamiające, na przykład z ekologią na ty, pomyśl o jutrze, zacznij już dziś, czy jeszcze kilka innych projektów, na które otrzymaliśmy pieniądze unijne, kierując działania uświadamiające w stronę młodzieży szkolnej we wszystkich naszych szkołach. Ale patrzymy z rodzajem zatroskania na kominy, szczególnie w sezonie zimowym, i widzimy, że rodzaj paliwa, które nam daje ciepło, pozostawia wiele do życzenia. Stąd też poszukujemy w możliwościach pozyskania pieniędzy unijnych takich projektów, które pozwolą na wymianę pieców o niskich parametrach i pozwolą na zastosowanie paliwa czystszego ekologicznie, przez co niska emisja zostanie istotnie ograniczona. Zadeklarowaliśmy udział w jednym z takich projektów i zakładamy, że środki, które z niego pozyskamy, na taką akcję uświadamiającą będą kierowane, a ludzie za naszą doradą, prowadzeniem będą się sukcesywnie decydować na to, żeby te stare piece ze złymi parametrami technicznymi, grzewczymi sukcesywnie eliminować.
Z satysfakcją dostrzegam, że coraz więcej naszych budynków jest już izolowanych termicznie od zewnątrz. Właściciele posesji wymieniają drzwi i okna na nowocześniejsze, przez to bardziej szczelne, a zatem lepiej służące gospodarowaniu energią i ciepłem. To też jest dobry krok w dobrym kierunku. Trzeba jednak, żeby stało się to częścią myślenia każdego z nas, a wszędzie tam, gdzie to myślenie jeszcze nie wygrywa, żeby znajdowało sojuszników i życzliwych doradców. Tak traktujemy nasze, naszą rolę jako samorząd gminny, mając przy tym yy, świadomość, że jest to nasz podstawowy obowiązek. Poszukiwanie nowych rozwiązań, które mają na celu ochronę przyrody generalnie, w tym ochronę powietrza, rozpoczęły się na Podhalu przed kilkudziesięcioma laty. Trzeba tu przypomnieć yy, zasługi profesora Juliana Sokołowskiego, który jako odkrywca wód geotermalnych na Podhalu doprowadził do tego, że ciepłą wodą pozyskiwaną z głębi ziemi zaczęły być ogrzewane nasze domy. Do dziś ten proces jest prowadzony. Energia geotermalna jest jedną z najczystszych ekologicznie, najbardziej oczekiwanych, najbardziej optymalnych rozwiązań. Niestety ma jednak swoje koszty. Koszty skądinąd uzasadnione i niezbędne do poniesienia, ale w miejscach czy w obszarach, gdzie ta geotermia jest ujęta i rozprowadzona, właściciele swoich domów z wielką satysfakcją i uznaniem wyrażają się o walorach grzewczych wód geotermalnych, wygodzie, estetyce, a nade wszystko ochronie powietrza. Mamy na obszarze gminy rurociąg gazowy. Do niego kilkadziesiąt domów również jest podłączonych. Niestety wskaźniki ekonomiczne mówią o tym, że dla rozszerzania tej sieci trzeba odpowiednią ilość odbiorców. Jeśli ich nie będzie, nie będzie inwestycji. I myślę też taką refleksją oboczną w tym zakresie, że dopóki na poziomie państwa nie znajdziemy sensownego mechanizmu zachęty finansowej dla zwykłego Kowalskiego i Nowaka, żeby go w tym kierunku nakierować i przekonać, że to ma sens nie tylko dla niego, ale dla nas wszystkich, o tyle trudniej nam będzie osiągać widoczne i bardzo znaczące sukcesy. Niemniej jednak, powtórzę, Nakierowanie naszych działań na podnoszenie świadomości ekologicznej, wspieranie tych działań konkretnymi przykładami to podstawowy obowiązek samorządu i ten obowiązek będziemy chcieli jak najrzetelniej, jak najkonsekwentniej i skutecznie wcielać w naszej bieżącej pracy.